Alola! Witam was w kolejnym filmie z serii Pokemon Sun. No i tak, ostatnio przegrywała się tutaj na ścieżce siódmej, albo raczej na Wela Volcano Park. No i ja sobie do drużyny wziąłem Igglybuff. Z tego względu, że Igglybuff ma umiejętność Cute Charm, a Cute Charm ma pewien fajny efekt poza walką, ale nasza postać myśli. Um, właśnie taki ma efekt, że zwiększa szanszę na spotkanie Pokemona płci przeciwnej, więc pomyślałem sobie, że można by to wykorzystać, żeby znaleźć samicę Salandit. A więc mamy! Ehm, dobra, tak więc ehm, teraz tak, jak tu mądrze Salandit osłabić? E, ja myślę, że użyjemy może... Hmm, czego by tu użyć? Ehm, dobra, może wyślemy... Dobra, zaryzykujemy Oricorio. E, spróbujemy Salamicę Salandit Pekiem osłabić. Salandit nie jest jakoś wytrzymałym poksem, <laughs> więc em, trzeba to robić bardzo ostrożnie. No i Ember, tak jak wspomniałem, jest to Pokémon ognisto trujący. Um, dlaczego łapie tylko samicę? Między innymi dlatego, że samica tylko tego gatunku ewoluuje tak naprawdę. Jest! Jest! Wow, Dragon Rage! Ten atak zawsze wali za czterdzieści H P, nieważne co by się nie działo. Um, dobra, przywołuję towarzystwo i na szczęście towarzystwo się nie pojawiło. Tak więc dobra, złapmy sobie samiczkę Salandit, żeby mieć pewniaka rzut. E, użyjmy może, kurczę, Ultra Balla. Dobra, Great Balla. Ultra Balli mamy trochę mało. Dobra, spróbujmy sobie złapać Salandit. Raz, dwa, trzy. Mamy. Mamy kolejnego nowego Pokemona. O tak, samica Salandit jest dużo bardziej wartościowa niż samiec. Ehm, dobra, więc tak, dane o Salandit zostają dodane do naszego wspaniałego Pokédexu. I tak, właśnie tylko samica tego gatunku ewoluuje. Gdzie tu jest równouprawnienie? Dobra, więc Salandit właśnie występuje tylko na wyspie Akali. Jest to dość ekskluzywny Pokémon, jest to toksyczny jaszczur ognisto, znaczy trująco e, ognisty. Um, jakby, nie wiem, pali swoje, jakby, nie wiem, płyny wewnątrz ciała, aby wytwarzać trujące gazy. Kiedy zdezorient- przeciwnik staje się zdezorientowany od wdychania gazu, wtedy go atakuje. Także prawdziwy bandyta, można by tak <laughs> powiedzieć. No w sumie Salandit to częściowo od słowa bandit też pochodzi. Dobra, nie chcemy dawać Salandit ksywy, ale chcemy jeszcze zobaczyć jej sobie stany, także coś o niej sobie powiedzieć. Więc Salandit właśnie, tak jak wspomniałem, jest to Pokémon trująco y, ognisty. Tu mamy naturę, która mm, obniża nam speeda, ale i tak speed u tego Pokémona jest bardzo wysoki, także na tym za bardzo nie ucierpimy. E, no i tak, jest to właśnie Pokémon bardzo dobry w spec ataku. No i właśnie w speedzie. No i z nowych ataków tu właśnie mam takie ruchy jak Sweet Scent, który obniża unikliwość e, przeciwnika o dwa stopnie.
To sprawia, że trochę łatwiej jest go uderzyć atakami o niższej celności, lub po prostu jak użyję ruchu Double Team na przykład, no to wtedy obniżamy tę unikliwość. Dalej mamy Drago Rage, który zawsze uderza za czterdzieści H P, zawsze. No i jeszcze Smok, słaby atak trujący, siedemdziesiąt zaledwie celności, może otruć. Um, tak więc tak się prezentują nasze ruchy i mamy świetną umiejętność, jak jest właśnie Corrosion, która sprawia, że trującymi atakami, znaczy, że możemy po prostu otruć um, stalowego czy trującego Pokemona, no i chyba też uderzyć atakiem trującym, choć tu, to znaczy uderzyć się dało trującego Poksa, ale stalowego się nie dało, czyli być może z tą umiejętnością się da. Um, dobra, tak więc mamy kolejnego nowego Poxa. No i oczywiście Salandit będzie kolejną członkinią, tym razem mojej drużyny. Tak więc wstawimy sobie Salandit za właśnie Igglybuff. Dziękuję Ci, Igglybuff, za pomoc w znalezieniu Salandit. Um, dobra, no to teraz czas troszeczkę będzie Salandit y, potrenować, um, żeby to dorównała poziomem do pozostałych Pokemonów w mojej drużynie. I w sumie myślę, że całkiem nie najgorszym miejscem do tego będzie wcześniejsza ścieżka, gdyż tam nie złapałem jeszcze um, wszystkich Pokemonów, um, a fajnie by było je złapać. Dobra, tak więc na razie troszeczkę poprzeciągamy. E, oddajmy się jeszcze do centrum Pokémon. Mogę sobie w sumie ze Stoutlanda zsiąść i wsiąść na Taurosa, szybciej by mi się tu dostał. No ale Stoutland też potrafi dreptać dość szybko. E, dobra, także leczmy się. No to leczmy się. E, dobra, w sumie tak mocno się mi nie dostało, bo jeszcze będę się poleczyć między odcinkami, gdy właśnie wróciłem się po Igglybuff. Um, ale dobra, także wróćmy się teraz i udajmy się na ścieżkę poprzednią, gdzie właśnie możemy um, troszeczkę sobie jeszcze um, doekspić i może jeszcze znaleźć jakieś e, nowe poksy. E, o ile dobrze pamiętam, gdzieś tu w okolicy jeszcze występuje pewien Pokémon, którego jeszcze nie mieliśmy okazji spotkać. W sumie nocą też można tu znaleźć pewne Pokémony i Igglybuff. W sumie Igglybuff... Um, Igglybuff fajnie by było jeszcze trochę pomęczyć, żeby może znaleźć w końcu Jigglypuffa lub innego Pokemona, którego tak naprawdę Igglybuff może też przywołać. Um, właśnie Jigglypuff bądź druga Igglybuff nie jest jedynym, jedyną opcją. Dobra, tak więc wzmacnia sobie defensa i przywołuje kolejnego Poxa. I tym kolejnym Poxem jest kolejny Igglybuff. E, zaraz, Igglybuff jest też Pokemonem baśniowym, o ile dobrze pamiętam, więc mój Dragon Rage niestety, ale nie zadziała na tym Poxie. E, dlatego też musimy uderzać Imberem. Imber to słaby atak ognisty, ma siłę zaledwie czterdzieści i teraz <laughs> Igglybuff go kopiuje. Co ciekawe. Także dostajemy Imberem, który w zasadzie nie za wiele mi robi. Tym bardziej, że Igglybuff ma niski S P C atak, no i kurde Sweet Kiss. Teraz by się przydał Persim Berry, których chyba nawet w ogóle nie mam. Um, dobra, także więc jeszcze raz um, Imber. No, proszę cię. Nie. No cóż, Salandit niestety ma dość cienkie defy, dlatego też i w... gdy uderza w siebie, trochę to boli. Dobra, kolejny raz Sweet Kiss, a już jesteśmy oszołomieni.
No, proszę cię, w niego, w niego, dobrze, czy w nią, dobra. No i rozwalamy pierwszą Igglybuff. Okej. Dobra, w sumie tutaj nawet mój smog nie byłby najgorszym wyborem, tylko żeby on trafił, haha. Um, dobra, zobaczmy. Może akurat trafi. Tak więc super efektywny smog. No, proszę cię, Salandit, smog, kurcze pudło. Dobra, oszołomią, znów próbujemy oszołomić. Um, dobra, więc my spróbujmy jeszcze raz smogu. Smog też może otruć, ma to na to jakieś szanse. No i w sumie jest super efektywny, działa całkiem nieźle i rzeczywiście otruł wrogą Igglybuff. Um, tak więc tak, Igglybuff używa Defense Call i czy przywoła towarzystwo? W sumie mogłaby. E, mogłaby, ale tego nie robi. Dobra, to my użyjemy Sweet Scenta. <laughs> No, żeby przetracić turę. Dobrze, już nie jesteśmy dłużej oszołomieni, więc bardzo, bardzo dobrze. No i teraz... Um, Copycat. Znów Sweet Scenta też użyję. Kurczę, jak teraz nie przywoła towarzystwa, to trucizna ją wykończy. Albo ja będę musiał. Dobra, i Igglybuff nie przywołuje towarzystwa, no niestety, no to kurczę, no trudno, ale musimy ją wykończyć. Ale zawsze to coś żeśmy rozwalili. <laughs> Dobra. Igglybuff może przywołać właśnie swoją wyższą formę Jigglypuffa, ale nie tylko. Może też przywołać Pokemona imieniem Happiny, o ile dobrze się orientuję. Czyli kolejnego nowego w sumie Poksa. Um, no i dobra, co my tu mamy? Grubbin! O, Grubbin będzie idealna pod mojego Imbera. Tak więc Salandit, jedziesz, palisz to! Podkręć nieco temperaturkę. W sumie jak już wbiję ten może osiemnasty poziom dla właśnie Salandit, to użyję może na niej cukiereczka bądź dwóch, żeby troszeczkę szybciej podkręcić jej levele. Co prawda, jeżeli wzmacniamy Pokemony Rare Candy, no to wtedy nie dostają też one punktów F V, tak jak po walkach, więc są nieco słabsze niż normalnie. No, ale przynajmniej za Grubbin dostałem ładne expa. Dobra, ale nie dla Grubbin tu przyszedłem. Tu powinien występować jeszcze jeden Pokémon albo na ścieżce poprzedniej. Mudbray, oj, tego się trzeba bać. Mudbray jest niebezpieczny dla Salandit, bo ma ataki ziemne, a my zbyt dużego defa to nie mamy. Um, tak więc wyślijmy może do walki e, Bryony, lecisz. Um, dobra, tak więc um, Bryony i Rototyler, ach, mogłem zostać. No i Mudbray przywołuje wsparcie i pojawi się zaraz kolejny Mudbray pewno. Albo i nie. To w sumie i dobrze, że nie. Um, dobra, tak więc z naszej strony leci Scald.
I wykończymy Mudbraya. Dobra. W sumie to nie wiem, czy mi się opłaca dalej tutaj expić na tejże ścieżce z jednej strony, bo jeszcze na poprzedniej w sumie są pewne poksy, których jeszcze też nie złapałem, nawet których nie było dane nam spotkać. Mianowicie na przykład możemy znaleźć Eevee'ego. A Eevee dodatkowo ma też taki efekt, że jako towarzystwo może przywołać tutaj swoją wyższą formę, która co ciekawe zależy od pory dnia. Tak więc przy odrobinie szczęścia możemy i znaleźć Eevee'ego. Dobra, Salandit. Um, Salandit. I wycofujemy Salandit. Leć, Bryony. Salandit by się źle trenował na ścieżce właśnie siódmej tam na Wela Volcano Park. Z tego względu, że no właśnie to jest Pokémon ognisty, a tam ogniste poksy występują, więc nie za dobre na naszego Pokémona. Jak i nasz nie jest też za dobry na, na, na tamte. No i też występują ziemne kubony, które mogą być trochę niebezpieczne. Um, dobra, także rozejrzyjmy się, bo tak jak mówiłem, tu i ówdzie jeszcze występują pewne nowe poksy, które warto by było złapać. O, to jeden z nich, oto jest Miltank. Miltank to jest właśnie Pokémon Mleczna Krowa, którego mieliśmy okazję zobaczyć gdzieś w okolicy. Właściwie Miltank to, no, no krowa, no. Dobra, także na Miltank wypróbuję naszego nowego ataku Dragon Rage, który zabiera dokładnie czterdzieści H P i Miltank, co ciekawe, jest Pokemonem bardzo szybkim, który ma dodatkowo dużo H P i ogólnie ma e, nieprzyzwoicie wysokie statystyki. Dobra, więc Miltank spróbujmy sobie złapać, to jest w końcu nowy Pokemon, niewiele, niewielkie są wręcz szanse na niego. E, szczególnie w Pokemon Sun, o ile dobrze pamiętam, są na niego bardzo małe szanse. Na nią w zasadzie. Dobra, i mamy Miltank. Tu jeszcze występuje Tauros dokładnie, na taki, taki na którym jeździmy. No i właśnie Miltank może przywołać jako towarzystwo Taurosa, tak samo Tauros może przywołać jako towarzystwo w walce Miltank. Dobra, i żeśmy zarobili naprawdę niezłą sumkę expa, co chyba nawet nie będziemy musieli um, dawać Rare Candy, jak tak dalej pójdzie. Tak więc mamy Miltank, właśnie. To jest w zasadzie można potraktować jako samiec gatunku, no, samicę gatunku, znaczy się Miltank to krowa, a bykiem jest ten, <laughs> Tauros. Dobra, i właśnie występuje tu na Akali i jeszcze na jednej wyspie, jest to właśnie Pokémon Mleczna Krowa. Mleko jest bogate w kalorie i substancje odżywcze. Jednak jeśli zbyt dużo się go spożyje, to może... <laughs> No nie wiem, jakby... Nie wiem... No sprawić, że ktoś się roztyje i będzie tak puszysty jak Miltank. <laughs> Tak więc tak to działa. Ej, wow, dodać do drużyny, nie, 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 nie. Miltank nie chcemy w drużynie. Miltank możemy się przyjrzeć na dobrą sprawę. E, więc Miltank jest to właśnie Pokémon Mleczna Krowa typu normalnego, ma fajną umiejętność, jaką jest Scrappy, która sprawia, że atakiem normalnym i lub bądź walczącym jest w stanie uderzyć Pokémona ducha. Także jest naprawdę fajny. Z nowych ataków co my tu mamy? Mamy Milk Drink, który leczy o połowę maksymalnych H P. No i dodatkowo, skoro mleczny Pokémon, to i mleko trzyma. Mleko z kolei jest lekiem, który leczy o sto H P. Ale to już mleko jakieś mamy, także możemy sobie wziąć do torby.
A Miltank do boksu. Tak więc udało nam się znowu coś nowego znaleźć. Ehm, no i właśnie, a propos Miltank, jeżeli zagadamy do tej Miltank tutaj, to podlecz na boksy. Ot taki smaczek. Drobny. Tak więc tu naprawdę fajnie się z X P wbija E V i tak dalej, bo właśnie od razu na miejscu mamy możliwość e, poleczenia się i Lilpup. To do końca nie jest dobry przeciwnik dla Salandit, bo ja bym Salandit chciał zrobić w spec atak, więc um, no, no chyba nie. No właśnie, i wiem, że na którejś tu ze ścieżek jeszcze można było złapać pewnego trawiastego boksa, którego można będzie też i złapać w sumie później. Dobra. To sobie na razie odpuścimy. Na razie jeszcze rozejrzymy się, może znajdziemy Eevee'ego i może przy odrobinie szczęścia, e, bawiąc się w boksy sojusznice, sojusznicze, udałoby się nam znaleźć jego wyższą formę. Dobra, Salandit kontra Mudbray to jest mega ryzykowne. A ja nie lubię mega ryzyka, dlatego też i... Bryony! Działaj. Tak jest i Rototiler, który oczywiście nie ma w tej walce żadnego efektu. Dobra, to jest Gold. Na dobitkę. Jeszcze fajnie, jakby udało mi się znaleźć właśnie Taurosa. Ehm, właśnie na Taurosa to jest chyba około pięć procent szans w ogóle. A na Miltank chyba jeden. To naprawdę miałem mega farta, że się udało. Dobra. Biegamy dalej po trawce. Może coś uda nam się jeszcze wyhaczyć fajnego. Kolejnego Mudbraya na przykład. Dobra. Nie wiem, czy mi się opłaca zaryzykować. W sumie i tak mam Miltank niedaleko, więc w razie jakby sprawy wymknęły się spod kontroli, to jestem w stanie się podleczyć. No i też ten nasz atak chyba jednak nie był najlepszym pomysłem. A teraz leci Madsport. W sumie lepszy niżeli atak, okej, dobra, czyli na dwa jeszcze ciosy powinienem być w stanie chyba... Przecież ja mam Dragon Rage'a, co ja robię? Co ja tu kombinuję? Przecież pewniak czterdzieści H P, dobra, Mudslap w naszą stronę, to obniży mi celność. I H P dosyć. Jak na siłę tego ataku. Dobra, to Dragon Rage, no starczy, proszę cię, traf tylko. Dobrze! I Dragon Rage za czterdzieści H P. Jak na ten moment gry ten atak jest naprawdę mega. Jest mega atak. No później jak już Boxer będę miał powyżej dwustu H P, no to już to, to będzie taki cieniuśki atak. Tak, bo będą i takie cyferki. No ale to jeszcze długa droga do takich cyferków. Dobra, tak więc kolejny box, kolejny Lilpup. Słuchaj, nie wiem, czy Mudbray też nie daje przypadkiem V do ataku. Bardzo prawdopodobne. A przynajmniej jest bardziej ekspedajny niż Lilpup. Dobra, czy uda mi się znaleźć tutaj jeszcze Taurosa?
To byłoby naprawdę super, wtedy bym wyłapał prawie wszystkie poksy, jakie można złapać na ranczu w Panioli. Ym, no i kolejny raz Miltank. Wow, Miltank się opływa rozwalać, naprawdę. Jest mega ekspiodajnym poksem, jak zresztą sami widzieliście wcześniej. Może na Taurosa są tu mniejsze szanse. W sumie Miltank może też przywołać Taurosa jako towarzystwo, już o tym wspominałem, także... Jakby się udało... <laughs> Się rozplaszy. Um, no ale coś czuję, że chyba jednak lepiej nie ryzykujmy. Um, gdyż Miltank no może przywalić, jakby nie było. Dobra, więc rozwaliliśmy Miltank i dostajemy dwieście dziewięćdziesiąt pięć punktów expa, które prawie starczyły mi na level. Dobra, to pojeździmy jeszcze troszeczkę. Jeszcze z jednego poksa rozwalimy i będziemy mieć level dziewiętnasty bodajże. Mabrej, dobra, no to lećmy, zmienimy poksa. Od razu, już nie chcę, żeby Salandit padła ofiarą tego osła. E, wyślemy do walki może, no oczywiście Bryony. Co się tu zastanawiać dużo. Dobra, leć Bryony. I tak, Mat Sport. Oczywiście to nie jest kłopot dla nas. I Scott. Dobitka. Co jeszcze trochę i Bryony będzie mieć level. Okej, się udało. Dobra, więc sto dziesięć punktów expa, mamy poziom dziewiętnasty. No to teraz e, zarzućmy sobie jeszcze... No pamiętam, że mam chyba tam z dwa czy trzy te cukiereczki. Także ułóżmy sobie jeszcze itemki według e, jakiegoś tu składu. Tu jeszcze znalazłem gdzieś Hyper Potiona, tu mamy Mumu, czy Lemoniadę. Um, co ja patrzę i jest Rare Candy, nawet trzy. Dobra, mamy poziom dwudziesty na Salandit. Mamy poziom dwudziesty pierwszy na Salandit. I próbuję poznać Double Slap, na co to komu? Dobra, już mamy poziom dwudziesty drugi na Salandit. Także dorównała szybko do poziomu naszej drużyny, także jeszcze podleczymy się tutaj u tej wspaniałej Miltank i ruszymy sobie dalej. Także udało mi się złapać kolejnego nowego poksa. Dobra, to... Tak, ponad pół odcinka em, poszło na łapanie dzikich poksów, na ekspienie Salandit, ale przynajmniej mamy kolejnego nowego fajnego poksa w drużynie. I pokazałem też parę ciekawych rzeczy. Dobra, także tak, lećmy teraz z powrotem na ścieżkę siódmą na Wela Volcano Park, em, do rezerwatu właśnie, by tam móc znaleźć jeszcze może kolejne jakieś nowe poksy, bo wiemy, że tam takowe występują, em, co najmniej trzy. E, no i też tu na pewno znajdziemy może i parę nowych trenerów i przedmiotów. Jak na przykład Hyperpotion kolejny. Ogólnie to miejsce jest dosyć ciekawe i tu już czyha na nas trenerka jedna. O Boziu, ty podejmujesz e, próby, także pokaż mi swoje Pokemony. Zobaczmy, czy... Pozwól, a pokaż je turystce.
Okej, więc zobaczmy, znaczy pokażmy w zasadzie nasze poksy turystce imieniu Maria, który wysyła jednego poksa swojego, jakim jest e, Meowth. Meowth w formie niealolańskiej. Tak jest, czyli tradycyjny, zwykły, normalny Meowth. Okej, także z Meowthem myślę, że sobie poradzimy bez większego problemu. Dragon Rage! Wow, fake out. Co to takie mocne było? No tak, mamy bardzo niski def, jakby nie było. Wow, Screech jest szybszy ode mnie. Nie może być. Dobra, także jeszcze raz teraz Ember i będzie po Meowth. Także koniec Screech, bardzo dobrze użyła Screecha. Chcę mi obniżyć i tak niskiego defa. Dobra, Ember. Bam, dobra. Pada ofiarą mojej Salandit Meowth. Dobra, sto dziesięć punktów expa. No i pokonaliśmy Maria. O, przegrałem z osobą, która podejmuje próby. Jesteś naprawdę, albo to jest prawdziwe, autentyczne ex doświadczenie alolańskie. <laughs> Albo cóż za alolańskie doświadczenie, może tak by to lepiej brzmiało. Dobra, a propos jeszcze wzmacniania statystyk może zerkniemy, yy, jakie my tu mamy witaminy. Aha, mamy tylko H P Up i Carbos. No, słabiutko. No cóż, no to się witaminy nie pobawimy, ale dobra, chodźmy dalej. Dobra, to kolejna trenerka? Nie, ty nie jesteś trenerką. A, i teraz będziemy mieli dosyć ciekawe miejsce. Jestem najsłodszą z e, sejsmicznych sióstr, trio, które po prostu uwielbia, uwielbia wulkano. Ta jaskinia tutaj prowadzi na szczyt wulkanu, wiesz? Um, no, w pewnym sensie to chyba racja. Także wylądowaliśmy teraz na szczycie wulkanu, gdzie możemy podjąć próbę, ale na razie nas szczyt wulkanu jeszcze nie interesuje. Tak, bo tutaj mamy komórkę Zygarta. Mamy też pewien itemek. I w sumie wulkan dzieli się też na parę dodatkowych stref, w których można e, znaleźć parę innych przedmiotów, jak na przykład charcoal, który wzmacnia siłę ataków ognistych. To może się nawet przydać naszej e, właśnie e, Salandit. Dokładnie. Zawsze to jakiś plus. Um, dobra, chodźmy więc dalej. Coś tu się kryje? Nie widać. Także tak, tu mamy kolejną z sióstr. Jestem najładniejszą z sejsmicznych sióstr. Trio, które po prostu uwielbia, uwielbia wulkany. Ta ścieżka prowadzi e, w dół wulkanu. Okej. Czyli idziemy w dół wulkanu. Um, jestem najbardziej um, taką czarującą z sióstr sejsmicznych. To trio, które uwielbia, jestem z trio, które uwielbia, po prostu kocha wulkany. Ta ścieżka prowadzi na lewą stronę wulkanu, wiesz? Aha, okej. I tu też mamy trawę, i tu też mamy trenera!
Nowy rodzaj chyba, Ace Trainera. Nie, to już mieliśmy okazję się zmierzyć z takim. Pozwól, że pokażę ci, jak e, Kadabra Asa sobie radzi. Asa Kadabrę? Czemu nie? Dobra, więc walczmy z trenerem imieniem e, Jim, który e, wyśle do walki Kadabrę. Kadabra to nie jest przeciwnik na Salandit bynajmniej. Kadabra jest Pokemonem psychicznym, wyższą formą Abry, który jest bardzo dobry w spec ataku. Jeden w zasadzie strzał jego wykańcza e, moją biedną Salandit. E, tak więc musimy coś wykombinować. Myślę, że do walki może wyślę Charjabug. Charjabug jest Pokemon robaczym, czyli dobrym na poksa psychicznego. Tym bardziej, że Kadabra nie ma dobrego defa. Więc jeden Bug Bite powinien załatwić sprawę i Psybeam! To jest dosyć mocny atak psychiczny, wykonanie Kadabry bardzo mocny wręcz. Ehm, dobra, także Bug Bite. Kolejna z Psybeam. W sumie od Kadabrze można powiedzieć pewną ciekawostkę, że tutaj przy ewolucji nie poznaje Confusion, tak jak to było we wszystkich wcześniejszych grach do tej pory. Pierwszy atak atakujący, jaki dopiero poznaje, to właśnie Psybeam na poziomie dwudziestym pierwszym. A już jestem pokonany. Tak jest. <laughs> Dobra. Udało nam się pokonać gościa. O, i tu mamy tema, do którego sobie zaraz zejdę. Najpierw tylko przeczeszemy okolice w poszukiwaniu jakichś itemków. O, tam już kolejny teren na nas czyha. No i tu też mamy punkt fotograficzny i T M A trzydzieści dziewięć z ruchem Rock Tomb. Rock Tomb to jest atak kamienny fizyczności bodajże pięćdziesiąt, cenność dziewięćdziesiąt pięć, który obniża speeda. A propos fotek, zobaczmy, jakiego poksa możemy tu namierzyć na aparacie. A, Salandit. Fajnie. Tak jeszcze jakby się udało namierzyć. O, właśnie z przodu. Dobra. Um, jakie zdjęcie będzie najlepsze? Myślę, że jak Salandit sobie stanął bądź stanęła. Nie, to nie to. To może to. Dobra, zobaczmy, jak tam będą lajki. Ile mamy? dwa tysiące sześćset, nowy rekord. Oh yeah. Dobra, także mamy dwa tysiące sześćset lajków i mamy prawie dziesięć tysięcy, czyli niedługo będziemy mieli level trzeci na naszej kamerce. Dobra, zapiszę sobie tą fotkę, bo <laughs> nawet nieźle wyszła. Dobra, grunt to wstrzelić e, fotkę w dobrym momencie. E, no i tak, myślę, że tu jeszcze z drugiej strony coś znajdę. Aha, trenera. Um, skoro jest góra, to ja się na nią wespnę. To jest właśnie duch wspinacza. Tak jest, bez dwóch zdań. No to mamy teraz do czynienia, nie wiem czy z nowym rodzajem trenera, w każdym razie wspinaczem, e, Kalwonem, który... czy Kalunem, czy jak to się tam czyta, który wysyła do walki Rock'n'Rolle. E, to też jest dobry przeciwnik dla Salandit, niestety.
E, z tego względu, że to jest poks kamienny. Dobra, więc musimy zmienić. Do walki myślałem może Bryony. Rogenrola może mieć umiejętność Sturdy, a jakby mi wpadło poparzenie na Scaldzie, to w zasadzie można powiedzieć, że jednym ciosem to rozwalę. I Rock Blast! To jest nowy atak kamienny, który uderza od dwóch do pięciu razy kamieniami. Wolałbym, żeby to uderzyło dwa razy, nie cztery, pięć, serio? Szaleją tu po prostu. Dobra, tak więc Scald! Tak jest, Scaldem rozwalamy Roggenrolle i tak, czas na kolejnego Pokemona trenera, jakim będzie Machop. O, to do walki z Machopem w sumie już Salandit nie jest taka najgorsza, bo Machop ogólnie używa ataków walczących, które będą na mnie nieefektywne. Bo działają słabo na poksach trujących, tak więc jest jakiś plus. Leć Salandit, niszcz Salandit, użyj naszego wspaniałego Dragon Rage'a. Nasze najpotężniejsze jak na razie uderzonko. I Low Sweep to jest atak walczący, który obniża speeda zawsze jak uderzy. Nie wiem, czy mój Ember będzie wystarczający, ale dobra, zaryzykuję. Przecież jesteśmy szybsi, mimo obniżenia speeda. No tak, Speed Salandit, mimo nawet obniżającej go natury, jest naprawdę niezły. Dobra, dwieście punktów expa, zbędne V do ataku, no ale trudno. Nie ma góry, na którą nie mógłbym się wspiąć. Ehm, znaczy, mówię o tobie i twoich Pokemonach. <laughs> Haha, okej. No tak, czyli udało nam się wynaleźć tu w zasadzie wszystkie chyba już przedmioty i trenerów. Tak więc jeszcze spróbujmy może wynaleźć jakieś boksy, no bo rzeczywiście jakoś tutaj wciąż są. Także leć Salandit i działajmy Salandit. No w sumie Fletchindera powinien być w stanie jakoś się rozwalić. Ember! Starczy? Nie starczy. Wow, to będzie krytyczny nawet. Dobra, pek w naszą stronę, troszkę zabolał i Fletchinder wzywa towarzystwo. To mi się nie podoba. Z jednym Fletchinderem bym se poradził, ale z dwójką Fletchinderów to już może być różnie. Tak więc muszę mieć zmianę. A swoją drogą ciekaw jestem, czy Smog nie uderzyłby... Nie, nie uderzyłby w oba boksy. Um, dobra, tak więc chyba musimy zmienić i wysłałbym... A może być nawet Oricorio, wtedy Air Slashem przywalę w oba boksy. Znaczy Air Slashem, Air Cutterem. Do Air Slasha jeszcze trochę. Dobra, Agility. Uuu, to teraz będzie szybszy może nawet niż nasze Oricorio. Dobra, Fly oczywiście nas nie działa. A i Future Dance. A dobrze, że można jeszcze cofnąć w tym momencie. Hidden Power, co ja to? Air Cutter. O, to ma być. Dobra, Fly oczywiście nie wszedł. No to Air Cutter. I wykończamy dwa Fletchindery za jednym zamachem. Na jednym był crit. Dobra, tak więc e, trochę punktów expa, dwieście siedemdziesiąt pięć nawet dla Salandit. E, dobra, i tak jak wspomniałem, tu jeszcze występują pewne nowe boksy.
Tylko czy będzie dane nam je spotkać, ha? Dobra, coś jeszcze tu znajdę fajnego? Gdzieś, gdziekolwiek. Dobra, i teraz w zasadzie chyba wrócimy się... Wow, dobrze, że nie zeskoczyłem jeszcze. Na sam początek wulkanu, czyli miejsce, w którym zaczęliśmy um, jego zwiedzanie, o ile dobrze pamiętam. Tak, jesteśmy na samym dole. Dobra, czyli jeszcze rozejrzymy się może tak do końca już dzisiejszego odcinka um, za jakimś kolejnym nowym Pokemonem. No i już myślę, że powoli będziemy też um, kończyli. Także Cubone to nie jest Pokemon, który mnie interesuje, ale jest też Pokemon, który jest tam niebezpieczny. Ze względu na swojego Bone Cluba, ale ryzykuję. W końcu ma jeszcze trzy inne ruchy. <laughs> Nie! Ja to mam szczęście. Dobra, więc myślę, że w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to będzie już wszystko, także ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku, a tymczasem ja lecę do centrum Pokémon podleczyć moją biedną Salandit. Także do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!